Calutki jej samochód był we krwi naokoło cały. Próg po prostu ociekał strugami krwi.
To musiało się stać tu, w tym miejscu.
Musiała być albo czymś bardzo uderzona, albo skopana.
Ten nóż, którego używał, się złamał. Pan doktor powiedział, że niełatwo było przeciąć tą krtanię.
Ona naprawdę nie zasługiwała na taki los.
To wyglądało tak, jakby on chciał jej odciąć głowę.
Powiedział tak: zabiłem Marikę, jadę się zabić, zabierz moje dzieci.
Kościelec to spokojna wieś koło Inowrocławia. Pod koniec maja tego roku rozegrała się tam prawdziwa tragedia. W trakcie małżeńskiej kłótni 37-letni Maciej sięgnął po nóż. Wbijał go na oślep swojej młodszej o 5 lat żonie. Na koniec poderżnął jej gardło, opuścił dom i rzucił się pod pociąg. Zginął. Marika cudem przeżyła. Jej matka, pani Marzena, wciąż żyje traumą, jaką pozostawił na niej widok córki w szpitalu.
Kochana moje najdroższa, proszę cię, błagam. Błagam, obudź się. Obudź się, błagam cię, kochane moje. Będzie dobrze wszystko, nie płacz, kochany. Dobrze będzie wszystko, zobaczysz. Ja do niej podeszłam. Niby to była ona, ale tak w sumie wyglądała jak nie ona. Głowa jak bania spuchnięta. Owinięta szyja. Tutaj podłączony tlen, była pod respiratorem. Widok straszny. Powiedziałam tylko, żeby walczyła. Walczyła o życie dla swoich dzieci. Bardzo cię kocham.
Stan Mariki był ciężki. Jej serce stawało dwa razy. Mózg po niedotlenieniu uległ poważnym zmianom. Teraz kobieta oddycha już sama, ale nie rusza się. Patrzy w jeden punkt. Po policzkach spływają jej łzy. Zrozpaczona matka ma nadzieję, że córka ją słyszy. Z ogromnym bólem przekracza bramę domu, w którym mieszkała Marika z mężem i dwójką dzieci.
Co pani czuje tutaj, będąc w tym miejscu?
Ogromny smutek. To pustki. Jak przyjeżdżaliśmy zawsze, to Mateuszek wybiegał, tak się cieszył. A teraz co? Zarośnięta trawą. Cisza.
Maciej i Marika byli małżeństwem przez 12 lat. 37-latek pracował na wózku widłowym, a Marika w sklepie sportowym. Mieli dom. Wydawało się, że tworzą szczęśliwą rodzinę.
Kochali się przecież, kochali się oboje, dla niego właśnie robiła tą sesję zdjęciową.
To była całkiem normalna, wesoła, bardzo naturalna, swobodna para.
Marika była śliczną, pracowitą, fajną, młodą kobietą.
Ja zawsze ją za to podziwiałam, jak ona w pracy na pełnych obrotach potrafiła, a później pojechała do domu i jeszcze tym dzieciom zorganizowała zabawę, jakieś wspólne gotowanie, pojechali na wycieczkę. No niesamowitą była dziewczyną.
A powiedz mi, a kto tam napisał tak ładnie? Mama?
Ja?
Ty napisałeś kredą?
Tak.
A dlaczego napisałeś mama?
No bo chciałem, żeby kiedy mama do nas wróci, no to potem jej wykaszę.
Takie powitanie jej przygotowałeś?
No.
Nie rozumiem, dlaczego on rościł sobie prawo, żeby to wszystko jej odebrać.